Witajcie w kolejnym filmiku. Jak możecie zauważyć po tytule, będę przesadzać parę roślin do seramisu. Pooglądałam kilka filmików, trochę się poedukowałam i stwierdziłam, że te rośliny, które wyglądają średnio, e, po prostu zmienię im podłoże. Ostatnio coś złego dzieje się z moimi alokazjami. Nie mam pojęcia, co to może być. Korzenie wyglądają dobrze, więc mi się wydaje, że może przyczyną być ten oprysk, który ostatnio użyłam na wciornastki. Z tego, co zauważyłam, alokazje super rosną w seramisie, w lechuzie, keramzycie, więc stwierdziłam, czemu by nie spróbować. Niestety w mojej ziemi, jak wiecie, nie chciały rosnąć za bardzo, więc stwierdziłam, że warto spróbować. Jak na razie zaczęłam od oczyszczenia korzeni, które niestety jest bardzo, ale to bardzo czasochłonne. Tak wygląda mniej więcej proces e, zmiany z podłoża do seramisu.
Wiecie co? Stwierdziłam, że zajrzę do tych string of turtle, do tej pepperoni, dobrze mówię? I patrzcie, ona w ogóle prawie nie ma korzenia. Sucho. Patrzcie, jaką miałam ziemię. <gasps> Ja jestem w szoku po prostu. Mi się wydawało, że mam naprawdę ok ziemię, ale nie do końca. Człowiek się jednak całe życie uczy na błędach. Wsadzę to tu na razie do wody. Nie wiem, co z tym <laughs> zrobić. Może też wsadzę do seramisu, ale to w ogóle prawie korzonków nie ma. Eee, więc trochę średnio. I tak w sumie jak na brak wody jakiejkolwiek, to i tak długo przeżyło. Dobrze, że, dobrze, że zajrzałam. Ta alokazja też wygląda całkiem ok. Korzenie są ok. Nie urosły zbyt dużo, ale też no sucho ma. Ta ziemia jest po prostu fatalna. Ja mam tu w sumie mieszankę, którą sama zrobiłam, ale widzę, że jest naprawdę kiepska. Dobrze, że to zauważyłam, póki nie zdechło. Także taka zabawa dzisiaj. Słuchajcie, okazuje się, że mam więcej roboty niż myślałam. E, praktycznie <laughs> każdy kwiatek e, ma fatalne korzenie i fatalną ziemię. E, nie wiem, czemu ona się tak zbiła. E, mimo że ja zmieszałam i wiórki kokosowe, i perlit, i taką ziemię, i taką, i piasek. E, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. E, muszę to rozgryźć, e, ale wiecie co, miało to tak poplątane korzenie i... Mm, I nie chciało mi się z tym bawić, stwierdziłam, że utnę i może zapuszczę od nowa po prostu. E, tak będzie lepiej dla rośliny niż ja bym miała tam e, w tej fatalnej ziemi wyciągać korzenie. To jest, to jest szczyt możliwości naprawdę, więc e, i kalatea, i, i mój philodendron też idzie do zmiany. E, o, dziwo Dieffenbachia, Dieffenbachia e, ma fajne korzenie, więc ja ją tak zostawię.
Dam tylko pod spód więcej, po prostu to oczywiście oczyszczę. Dam więcej karm-, karmer-, karmezytu, tych kuleczek. Karmezytu, karmezytu? Boże, nigdy nie wiem. <laughs> I ten. I, i tak, zobaczymy, jak się będą miały. Nie wiem, co tutaj z tą orbifolią, bo oczywiście nie jestem w stanie po prostu tej ziemi stąd wyciągnąć. To jest jakieś niemożliwością dla mnie, więc e, nie wiem, czy ona, czy jej po prostu nie wyrzuca. Nie chce mi się już z nią po prostu już walczyć. Jak możecie zauważyć, wsadziłam swoje roślinki do seramisu. E, przekonało po prostu mnie e, te podłoże. Pod spód dałam też keramzyt, e, na której wam tu by pokazać. O, może na Pink Princess. O, wszystkie dosłownie zrobiłam tak. Wyczyściłam porządnie korzenie. Które, te, które się dały, oczywiście, e, przeważnie wszystkim mi nawet spoko poszło. E, zobaczymy, jak, jak tu będą sobie radzić. E, no, alokazje już powoli e, dostawały szlak. Szlak je brał, więc zobaczymy, jak tutaj im się spodoba. Mm, tą chyba za płytko, widzicie, wsadziłam. Więc będę musiała to niedługo powtórzyć. Albo tu może jeszcze dosypię. No zobaczę, nie chcę jej na razie torturować. E, ta też się miała dobrze, ta alokazja Black Velvet, ale e, po obejrzeniu korzeni stwierdziłam, że lepiej ją tutaj wsadzę. Przesadziłam też moją kalatę, ale słyszałam, że one nie lubią e, tego seramisu, ale że nie powinno się wsadzić kalatę do seramisu. Ale zobaczymy, one ją też brak, ją też powoli brak, brał szlak. Więc e, postanowiłam zaryzykować. Wiecie co, powiem szczerze, że moja ziemia była fatalna. Naprawdę, ja nie wiem, jak do tego doszło. Ja przeczytałam wszystkie porady, stworzyłam sobie ziemię i ona była po prostu za sucha, za sztywna, szybko wysychała. Te rośliny po prostu, korzenie to były po prostu wysuszone na wiór. Nie przeniosłam mojej hoi, ja wiem, że ona miała jakieś tam splątane korzenie, a poza tym ona tu zaczęła puszczać, więc nie chciałam jej jakiejś szoku doznawać. Przeważnie przesadzałam rośliny, które coś im się działo. Tej też nie przesadzałam. Przesadziłam syngonium, bo takie też średnie było. Ta ziemia za bardzo była wysuszona, ale widzę, że już się powoli podnosi. Ale dostało, powiem Wam szczerze, szoku. Miała taki korzeń, taki korzenik miała, a miała taką dolniczkę, więc, więc fatalnie wyczyściłam jej porządnie korzenie, więc zobaczymy. Tu jest moja alokazja z Dragon Scale. Nie wiem, czy ona coś wypuści. Podlałam dzisiaj. Tutaj ją trzymam.
Co jeszcze? Sadziłam też mojego philodendrona. O, korzenie miał fatalne, fatalnie w ogóle się nie rozwijał. Niestety przy nim był większy problem, chyba największy, ponieważ korzenie były przyklejone dosłownie do, do jakiejś kory w ogóle, czy do, do takiej ziemi i po prostu poucinałam je. Ja wiem, że może paść, ale to zobaczymy najwyżej padnie, mam już to <laughs> gdzieś naprawdę. Wsadziłam też fikusa, zobaczymy, czy się w tym ukorzeni. Ale ma takie rozłożyste liście, więc chciałam, żeby on tutaj stał na tym świetle, ale przewala, przewala mi wszystkie rośliny. Jeśli chodzi o <laughs> jeśli chodzi o e, White Fusion, to troszkę tutaj to troszkę tutaj e, powiem szczerze, nie wiem, czy coś z tego będzie. E, miała za mokro w tym keramzycie. Tutaj nie dawałam już tego perlitu, bo nie wiem, czy coś z tego będzie, a później by było trochę szkoda tego. Znaczy, ten perlit nie był jakiś, Boże, ten seramis nie był jakiś drogi, ale um, ale zobaczymy. Nie daję w ogóle nadziei. Jeśli chodzi o moją kalateę orbifolię, to ją wywaliłam. Nie chciałam się już nią zajmować, miałam po prostu jej dość, ona i tak by nie przeżyła. Mam też nowego kwiatuszka, także to na koniec. Zrobiłam małe laboratorium kolejne. To jest oczywiście tylko chwilowe. Dałam tutaj begonię, ponieważ ona się już tam nie mieściła, a, a tamte kwiatki bardziej potrzebują na razie teraz światła. Tutaj przesadziłam swojego Mikasa. On miał w ogóle też takie słabe korzenie, a był w ogromnej dolniczce, więc... A to jest woda? Nie. E, więc tak. Ale się rozwijał, ale stwierdziłam, że będzie mu tu lepiej. Przesadziłam też moją e, monsterę, szczepkę, przesadziłam ją, może mi jakoś fajnie odrośnie. Muszę jeszcze zobaczyć zimokulasy, jaką mają ziemię, ponieważ one się nie rozwijają, nic ze sobą nie robią, e, więc ja muszę je sprawdzić. A tutaj, słuchajcie, dzisiaj wyciągnęłam roślinę z akwarium i, i ona dwa razy nie chciała w podłożu się ukorzenić, wiadomo, ryby też rozwalają, więc stwierdziłam, że ją tutaj wsadzę i zobaczymy, jak sobie urośnie. Ona też jest piękna. Pokażę ją w tym świetle takim, jak ona wygląda. Jest taka żółta, szkoda, że nie różowa. W zoologicznym była różowa, ale wydaje mi się, o, zoom, ale wydaje mi się, że to zależy od światła, no. Ale fajnie, fajne ma liście, bardzo mi się podobają. Przypomina mi jakiegoś philodendrona.
E, no a co, tutaj też monstera, już też monsterą się nie chciałam bawić z takimi większymi kwiatkami. E, słuchajcie, te światełka naprawdę działają, bo już tutaj idzie drugi e, liść. E, ten jest nowiutki, więc światełka działają. Mam wrażenie, że te takie e, bardzo proste kwiatki. Niestety strelicja nic nie ruszyła, mimo że już ją doświetlam od dwóch miesięcy. E, może za słabo jest ta lampa, nie wiem. Tutaj przeniosłam też mojego aspargusa, żółknie mi co chwilę. Tam może było za dużo światła, słońca, ale słyszałam, że one tak mają, że jak się je obetnie, to one dalej będą rosły, więc zobaczymy. No i tutaj, wiecie co, zastanawiałam się długo, czy marantę też przenieść do seramisu, ale zdecydowałam, że na razie zobaczę, jak ona sobie będzie radzić. Ma te dwa e, nowe kwiatuszki, ale jeszcze nic z nimi nie zrobiła. E, Mikas e, no, cały czas wypuszcza, widzicie? Tylko szkoda, że takie małe. Podlewam go teraz cały czas nawozem, więc może urosną większe. E, no i te zostawiłam e, też w ziemi. E, po prostu ja sobie później je potnę już na pewno. Każdą kolejną roślinę będę wkładać do seramisu. E, zobaczę też, jak mi to będzie w tym żyło. Mm, tu już też kolejny nowy. Już chyba czwarty liść w przeciągu trzech tygodni. No, crazy. I dalej nie kupiłam jej podpórki. Także zła matka ze mnie. No i widzicie, ten zimokulas dalej nic ze sobą nie robi. Więc średnio. E, tu pędy obcięłam tej monsterze. E, takie co miała. Zobaczymy, czy coś wypuści. Po oprysku miała dwa żółte liście, e, więc e, może ją ten oprysk trochę dobił. Nie wiem. Wsadziłam też do seramisu skrzydło kwiaty dwa. Naprawdę on miał tak piękne korzenie, ale niestety chyba grzyb go dopadł. Tu rośnie nowy. Nie wiem, co o tym sądzić. Ja to widzicie obcinałam, a tu się zeschło. Ja już tego nie dotykam. Najchętniej to sobie bym wszystkie poobcinała, ale zobaczymy, zostawimy. Eee, czy się sprawdzi w seramisie skrzydło kwiat. Mm. No ten też już tu wypuszcza dwa nowe, ale on już chyba wypuszczał je zanim ja je przesadziłam do tego. Więc nie wiem, czy tak korzenie w ogóle powinny wystawać. Te powietrzne. Za płytkę wysadziłam, bo ja kupiłam jeden rozmiar tych plastikowych dolniczek, a tu nie mogłam do takiej przełożyć. I tak, ym, więc zobaczymy, czy ten eksperyment się uda. Tu jest też ziemia na wierzchu, a pod spodem są kulki. E, więc większość jest kulek, tylko na wierzchu jest ziemia, więc trochę tak bez sensu. Słyszałam, że drakeny, e, Dieffenbachie, Boże, jakie drakeny? Dieffenbachie e, podobno super w seramisie. E, ale ja zobaczę, jak mi się to sprawdzi z tą ziemią. Powiem wam szczerze, że było tyle roboty, że ja po prostu już nie miałam siły. Dla każdego kwiatka czyszczenie tych korzeni to naprawdę całą praktycznie niedzielę siedziałam z tym.
Więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. E, taka sytuacja, bo tutaj od połowy jest keramzyt, a tu już z wierzchu jest ziemia. Więc zobaczymy. Ona niby tu wypuszcza. Mi zależało tylko, żeby nie gniła po prostu. Ta e, anturium to po prostu sobie rośnie. Niech sobie rośnie. Jak mówiłam, ja chyba ją oddam mojej mamie. Jak będę, będę jechać do Polski. E, po prostu ten kwiatek już... Nie, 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 nie wajbujemy. To nie jest mój vibe. Dosłownie.
E, więc mam małą niespodziankę. Kupiłam sobie nową roślinę. Wiem, że mówiłam, że w lutym nie kupuję żadnej rośliny. Ale e, byłam ostatnio w, u nas e, w Garden Centrum i zauważyłam tą roślinę, która była na liście moich marzeń, więc e, nie mogłam przejść obok niej obojętnie. A mianowicie, jesteście gotowi? Czy pewnie już wiecie? Eee, kupiłam sobie Anthurium Silver Blush. E, ona była po dwanaście euro, słuchajcie. Więc jak na roślinę kolekcjonerską, wydaje mi się, że to jest to roślina kolekcjonerska, to naprawdę, naprawdę mało. To już ma ze sklepu. E, były chyba trzy różne. Ta była najładniejsza. E, jedyne co wiem, to lubi wilgotność bardzo dużą, więc zakupiłam dla niej takie coś u nas w Primarku, słuchajcie, za sześć euro. Taką, taki mini terrarium, że tak to nazwę, albo taki, nie wiem jak to nazwać, szklany pojemnik. E, żadna mi tutaj dolniczka nie pas-, e, żadna mi tutaj ładna osłonka nie pasowała, więc na razie jest to tak. E, przesadziłam ją od razu do seramisu, więc e, widzę, że tutaj coś wypuszcza, ale to nie pewnie dlatego, że jest u mnie, tylko może już wcześniej wypuszczała. Ona ma u mnie jest dosłownie soboty, piątku, no trzy, trzy dni, e, więc trzymam ją tutaj w zamknięciu. Nie mam na razie żadnej szklarni, nie mam na razie żadnego em, domku takiego. E, szukałam takiego e, fajnego, żeby tam schować rośliny. Mm, jak to się nazywa? Takiej małej szklarni. W Ikei są, ale bez szkła, więc one są takie tylko takie metalowe. I jestem ciekawa, czy ona w ogóle u mnie przeżyje. Powiem szczerze, że mm, no to jest chyba taka druga po Pink Princess. Taka moja bardzo mm, ważna dla mnie roślina. Taka kurde, którą naprawdę trzeba mieć wielkie umiejętności pewnie, żeby ją e, po prostu trzymać. Mm.
No nic, jeśli macie jakieś porady, jeśli macie taką roślinę, to napiszcie. Wiecie co, zrobię takie, zrobię takie małe podsumowanie tego e, projektu Seramis. E, ja byłam u nas właśnie w Garden Centrum, gdzie była ta roślina e, i u nas naprawdę bardzo tanie są te rzeczy, e, jeśli chodzi o te mierniki, e, o te dolniczki takie specjalne. E, ja żałuję, że zamówiłam sobie do orchidei dolniczki, mm, bo mogłam tam sobie kupić i mi się wydaje, że cenowo by byłoby ok, a już nie chciałam z tych zrezygnować. Gdzieś tam na Amazonie zamówiłam chyba dziesięć takich dolniczek plastikowych, co widzieliście, do orchidei chyba za siedem euro. Mm, powiem szczerze, że nie wiedziałam, że to było, zostało wyprodukowane w, u nas w Niemczech, zostało wymyślone. I wszystko dosłownie w sklepie jest. I pobieracze, i, i po, pomiera, pomieracze, <laughs> co ja gadam, i te do mierzenia wody, i, i, i nawozy, i naprawdę jest to u nas bardzo tanie. Ja wiem, że pewnie w Polsce jest drogie, ponieważ to trzeba przywieźć, ale u nas dosłownie są po dwa trzy euro takie dolniczki, więc naprawdę cenowo jest spoko. Ten seramis też był naprawdę tani. Keramzyt kupiłam w Ikei, za worek chyba pięć litrów keramzytu zapłaciłam, dwa worki kupiłam, czyli dziesięć litrów, zapłaciłam dziesięć euro, więc wydaje mi się, że spoko. Nie wiem, jak cenowo u Was w Polsce, mm, ale zobaczymy, jak, jak mi pójdzie z tą nową przygodą. Jestem, powiem szczerze, bardzo podekscytowana i nie mogę się doczekać. Na razie moje alokazje wyglądają fatalnie, ale widziałam filmiki i u niektórych wyglądały bardzo dobrze, więc, więc nie mogę się doczekać. Na pewno mojej ziemi i im było źle, z którą tam stworzyłam. Wydaje mi się, że też może za dużo perlitu tam dałam, także, także mam nadzieję, że, że będzie szło. Jeśli chodzi o rośliny, przysięgam, na razie nie kupuję nowych, chcę zobaczyć, jak to pójdzie. Mam też dużo szczepek, więc też muszę się nimi zająć. Robota przy roślinach jest ciągle. Z tego, co widziałam, moja ziemia była sucha jak wiór, mimo że, jak ja mówię, naprawdę potrafiłam dwa razy w tygodniu podlać, więc zimą powinna ta ziemia być bardziej taka zbita, a ona była wysuszona na wiór, więc ja coś poknociłam. Chociaż do tej pory rośliny mi rosły, tylko zazwyczaj właśnie moje wyjazdy dla nich były ciężkie, pewnie dlatego, że ta ziemia wysychała bardzo szybko, a mnie długo nie było, więc one po prostu padały. Mm, więc, yy, więc to myślę, że yy, to będzie na tyle. Yy, jak na razie yy, anturium naprawdę jeszcze takie duże mi się marzy, takie te chyba najprostsze.
Nie mogłam znaleźć za bardzo informacji w internecie o tym rodzaju e, tego Silver Blush. E, ja po prostu czytam to, co było na etykietce, może to jest inna nazwa, ale wydaje mi się, że powinni ogrodnicy wiedzieć, co tam sprzedają. No mam nadzieję, że ta plama nie jest taka, hmm, może grzybowa, może nie. Postara- ja się też staram to otwierać, ale też do końca nie wiem, czy powinnam to otwierać, skoro ona lubi wilgotność. U mnie na razie w pokoju nie ma tam żadnego przeciągu, nie otwieram na razie okien, yy, więc yy, tak ostrożnie. Do tego podobno też rośliny w seramisie nie lubią przeciągów, więc yy, przydałaby mi się właśnie taka naprawdę yy, fajna albo gablotka, o której już ciągle mówię. Ja wiem, że jestem już nudna, bo powtarzam to, ale ciężko, ciężko się zmobilizować. Ja też powoli mam tu brak miejsca. Także co? Dziękuję. O, o. Także dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś porady, napiszcie na dole. Ja oczywiście wszystko czytam, Wam odpisuję. Mm, no i co? Bez hejtu. Także do zobaczenia później. Pa!